Cześć moi drodzy, witajcie w drugim odcinku podcastu Kawiarniany. Z tej strony Marta i właśnie dzisiaj nagrywam w dosyć niekawiarnianych warunkach, co nieco kłóci się z koncepcją mojego podcastu, ponieważ nie siedzę w żadnym barze, ani w żadnej kawiarni, ani też w żadnej restauracji. A jestem w Parku Jordana i powiem Wam szczerze, że długo zbierałam się do tego, żeby w ogóle wyjść i nagrać dzisiejszy podcast, ponieważ jestem po dosyć intensywnych 2 tygodniach w pracy i nie mam najzwyczajniej w świecie ani czasu, ani też zbytniej ochoty na to, żeby przesiadywać gdzieś w dużej grupie ludzi w kawiarni. Jednak park sprawia, że te tłumy są nieco bardziej rozproszone, szczególnie Park Jordana. I powiem Wam szczerze, że myślałam także o tym, że koncepcja mojego podcastu polega na tym, iż nagrywam to w różnych ciekawych miejscach, które i Wy możecie później odwiedzić. Jest to też swego rodzaju polecenie. I zazwyczaj są to właśnie miejsca związane jednak z gastronomią, z usługami gastronomicznymi. Jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało, myślałam o tym, że nie powinnam nagrywać w parku, ponieważ to drugi odcinek, a ja już zrywam ze swoim pierwotnym konceptem i pewnie jeszcze kilka miesięcy temu tak też bym zrobiła i zmusiłabym się do wyjścia i nagrania tego odcinka tak, jak sobie zakładałam. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że ostatnio próbuję odpuszczać. Uczę się odpuszczania pewnych rzeczy i staram się oduczyć swojego perfekcjonizmu, który sprawia także, że jestem bardzo, bardzo zaangażowana w swoją pracę, ale w taki nie do końca zdrowy sposób. I o tym chciałam dzisiaj z Wami porozmawiać. Tak, moi drodzy, tematem dzisiejszego podcastu jest pracoholizm. Ja często na swoich mediach społecznościowych już od dawien dawna żartowałam na temat pracoholizmu, nazywając siebie w ten sposób. I o ile, wiecie, w takiej codziennej rozmowie Mówiąc, że pracujemy dużo, że osiągamy w pracy coraz większe sukcesy, bierzemy na swoją głowę coraz więcej projektów i generalnie jesteśmy bardzo mocno w to zaangażowani, to odbiera się jako coś pozytywnego, jako coś, co działa in plus, świadczy o charakterze, wytrzymałości, doskonałej organizacji danej osoby, o tym, że potrafi sobie poradzić w życiu i potrafi bardzo wiele udźwignąć. Ma też silny charakter. Tylko właśnie, czy aby na pewno osoba, która bierze na siebie coraz więcej, ma silny charakter, czy po prostu nie potrafi pogodzić się z faktem porażki, nie potrafi sobie odpuścić i nie potrafi pogodzić się z myślą, że mogłaby czegoś nie zrobić albo mogłaby czegoś nie zrobić na 100%. Jestem taką osobą i do takich przemyśleń właśnie ostatnio doszłam. Może nawet nie tak ostatnio, ponieważ jestem po lekturze książki Taka praca nie ma sensu, którą serdecznie Wam polecam i która jest to książka rekomendowana osobom na stanowiskach kierowniczych, prezesom, generalnie liderom jakichś dużych firm, grup, projektów. Aczkolwiek każdy, który chciałby mądrzej zarządzać swoim czasem, zarówno tym poświęconym na życie prywatne i na pracę i chciałby go jakoś rozgraniczyć, powinien po nią sięgnąć definitywnie. I o ile odnośnie samej organizacji czasu pracy i swojej wydajności w pracy nie dowiedziałam się zbytnio niczego nowego, ponieważ jak się okazuje, część z tych technik stosowałam, technik opisanych w książce przez autora, stosowałam już wcześniej dosyć nieświadomie. A polega to na przykład na tym, że między jedną a drugą intensywną sesją pracy robię sobie po prostu krótką przerwę, podczas której zajmuję się jakąś czynnością, która pozwala mi oderwać się zarówno psychicznie, jak i fizycznie od danego momentu, danego projektu, danej sprawy. Czyli na przykład jeżeli pracuję nad jakimś tekstem, to po prostu wstaję od komputera i idę sobie zrobić obiad. Bądź też wychodzę... Uroki parku. Bądź też wychodzę na półgodzinny spacer.
Trochę ten krzyk wybił mnie z rytmu, ale cóż poradzić. Trzeba się z tym pogodzić. Więc tak, to była jedna z tego typu technik. Generalnie mogłabym długo rozwodzić się na temat ich przydatności, ale chciałam przejść do wątku, w którym autor poruszał właśnie kwestię odpoczynku. I rozrysował to bodajże na takich czterech strefach. Strefie motywacji, strefie wypalenia, strefie odpoczynku i chyba strefie frustracji. Nie chcę teraz tego pokręcić, aczkolwiek wydaje mi się, że tak wyglądał ten graf. I opisywał tam sytuację, w której zbyt duża ilość pracy, na którą się godzimy i która daje nam satysfakcję, sprawia, że wykorzystujemy swoje zasoby energetyczne i pod pojęciem tych zasobów energetycznych kryją się zarówno te nasze możliwości fizyczne, jak i psychiczne. I jadąc w pewnym momencie na oparach tych zasobów, wkraczamy właśnie w te dwie niebezpieczne strefy wypalenia i frustracji. I próbujemy doładować się różnymi używkami typu kawa, niezdrowe żarcie, <laughs> alkohol, papierosy i inne różne tego typu używki. Nie będę tutaj wymieniać ich dalej, co daje nam krótkotrwały efekt stymulujący. Jednak nie jest to trwałe, jak się domyślacie. I zauważyłam właśnie, że to jest bardzo częste i jest w tym dużo prawdy, ponieważ na tym właśnie opiera się to błędne koło pracoholizmu. I żeby z niego wyjść, trzeba próbować przynajmniej przesunąć ten balans w stronę tej strefy motywacji, satysfakcji i odpoczynku. Z tym, że odpoczywać też trzeba umieć. I trzeba nauczyć się odpuszczać pewne rzeczy, także te, które dają nam satysfakcję, ponieważ bzdurą jest powiedzenie, że jeżeli twoja praca jest twoim hobby, to Będziesz się czuć tak, jakbyś nigdy nie przepracował jednego dnia. Mogę Wam z czystym sumieniem i z czystym sercem powiedzieć, że jest to absolutna, absolutna bzdura. Jest to też bardzo zgubne powiedzenie, ponieważ jeżeli Twoja praca jest Twoją pasją, to wpływa na Ciebie uzależniająco i właśnie napędza to błędne koło pracoholizmu, spychając Cię w stronę tych niekorzystnych stref, które prowadzą do tego, że nie tylko czerpiesz coraz mniej satysfakcji, ale wpadasz w błędne koło uzależnienia behawioralnego od pewnych czynności związanych właśnie z pracą. I zajmuje ona Twoje myśli 24 godziny na dobę i nie pozwala Ci odpocząć. Więc nawet jeżeli zajmujesz się czymś i akurat tutaj mówię o sobie i mojej pracy związanej i osadzonej gdzieś w środowisku tatuażu, sprawia, że ciężko jest mi coś odpuścić i bardzo mocno przekłada się to także na inne strefy mojego życia. Więc wracając do meritum <laughs> i metodą małych kroczków, postanowiłam, że weekendy wykorzystuję na to, żeby przynajmniej połowicznie odpocząć i staram się wówczas robić mniej rzeczy związanych z moją pracą, cieszyć się na przykład tym podcastem. I jeżeli nie mam <laughs> możliwości zrealizowania nagrania w takich warunkach, w jakich sobie początkowo założyłam, no to nagrać w takich warunkach, w jakich jestem w stanie to zrobić obecnie. I powiem Wam szczerze, że jakkolwiek banalnie i trywialnie by to nie zabrzmiało, to nawet realizacja właśnie takich pobocznych działań, które robię po prostu z czystej chęci oderwania się od codzienności w sposób nieperfekcyjny, jest cholernie, cholernie trudna. I być może część z Was mnie nie zrozumie, a być może część z Was będzie w stanie się z tym utożsamić. Nawet wiem, którzy moi znajomi będą w stanie się z tym utożsamić i z tego miejsca pragnę ich serdecznie pozdrowić.
Wiecie, możecie z czystym sumieniem obśmiać mnie gdzieś w komentarzach, czy pomyśleć sobie, Boże, o czym ona w ogóle gada? Ja wiem, że część ludzi nie ma problemu z tym, aby odseparować swoje życie prywatne od pracy, ale no, są takie osoby, które swoje życie prywatne właśnie poświęcają dla pracy, albo praca stanowi nieodzowny element ich życia prywatnego. I to jest jakby druga kwestia, druga sprawa, o której chciałabym porozmawiać, ponieważ zaobserwowałam także u siebie i wydaje mi się, że jest to jeden z objawów swego rodzaju pracoholizmu, zawężenie kontaktów towarzyskich wyłącznie do osób związanych z pracą. I powiem Wam szczerze, że naprawdę niewiele jest ludzi w moim otoczeniu, którzy nie są w jakiś sposób związani z środowiskiem tatuażu. I czy to dobrze, czy to źle, nie wiem. Na pewno mamy o czym rozmawiać, z tym, że właśnie nawet rozmawiając o sprawach prywatnych, momentalnie po prostu wplatamy gdzieś w swoje dyskusje kwestie związane z tym, nad czym aktualnie pracujemy, z tym, co aktualnie robimy, na jakim etapie jest dany projekt, bądź też w który weekend wyjedziemy na konwent. Celowo do tego nawiązuję, ponieważ jestem w okresie konwentowym między jedną a drugą imprezą, a dokładniej między Wrocławiem a Poznaniem. Więc mówiąc na samym początku o tym, że miałam naprawdę ciężkie 2 tygodnie, to tak jakby się cały czas nie kończy, bo naprawdę, wiecie, jestem obecna głową i duchem 24/7, bardzo mocno zaangażowana w organizację tego i no, jest to satysfakcjonujące, ale też ciężkie, tak jak powiedziałam na początku i tak jak mówię do Was o tym cały czas odnośnie właśnie tego uzależnienia od pracy i pracoholizmu. Nie wiem, czy będzie mi łatwo porzucić te pewne schematy, które wypracowałam na przestrzeni tych kilkunastu lat. Nie wiem, czy w ogóle jakiejkolwiek osobie, która znajduje się w podobnej sytuacji, jest łatwo to przepracować samodzielnie. Aczkolwiek próbuję. I będąc z Wami zupełnie szczerą, Nie wiem, czy dam sobie radę, ale staram się. No, więc tak to jest. Troszkę się uzewnętrzniłam. W ostatnim odcinku mówiłam Wam o magicznych momentach. W ostatnim odcinku, który nagrałam właśnie od lekką ręką licząc od dzisiaj 2 tygodnie temu, co też troszkę ubodło mój perfekcjonizm, ponieważ założyłam sobie, że będę nagrywać co weekend. Ale mówię, staram się nie wywierać na sobie tej zbytniej presji. I tak odcinki są krótkie i mają poruszać raczej jeden temat, jedną myśl, tak żebyście i wy mogli sobie dopowiedzieć samodzielnie coś do kwestii, którą gdzieś tam wam zapodałam, bo powiem szczerze, że bardzo chętnie też wysłucham waszej opinii. Jak wy sobie z tym radzicie, jakie wy macie przemyślenia, czy w ogóle macie taki problem, czy może jednak u was działa to w drugą stronę, że właśnie ciężko jest się wam zmotywować do tej pracy. Więc tak, myślę, że to by było na tyle dzisiaj. A kończąc ten odcinek i zostawiając Was z takim pytaniem, z jakim zawsze zostawiam na koniec, abstrahując od tematu pracy również, to chciałabym Was zapytać, jaka jest Wasza ulubiona kawa? Skoro mamy podcast kawiarniany, to myślę, że warto byłoby ten temat poruszyć. W jaki sposób lubicie ją pić? Jaka metoda parzenia jest waszą ulubioną, bądź też jaka mieszanka? I tutaj może powiem od razu za siebie, że ja najbardziej lubię kawę, która jest mieszanką arabiki robusty w proporcji 80 do 20, parzona w tradycyjnym ekspresie do kawy, ekspresie kolbowym. I to koniecznie musi być espresso, bez mleka i tak bardzo, bardzo lubię tego typu smaki. No, więc myślę, że to by było na tyle dzisiaj. Po raz kolejny pewnie się z Wami żegnam, ale wybaczcie Przebywanie w Parku Jordana jednak troszkę rozprasza, mimo wszystko. Dużo się tutaj dzieje. Myślałam, że będzie dzisiaj spokojniej, ale no jest niedziela, więc ludzie korzystają z wolnego dnia. A zatem postaram się do nich dołączyć i cieszyć jeszcze kilkoma godzinami wolnego popołudnia. Dzięki Wam jeszcze raz za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.